Siemaneczko, Ogramto z tej strony, a dzisiaj omówimy sobie grę na moim pierwszym Championship secie z Disney Lorcany, gdzie udało mi się zdobyć taką właśnie Urszulę z top cztery po prostu. Zająłem czwarte miejsce albo trzecie, po prostu rzuciliśmy kością z pewnym goblinem. Wyszło na to, że wygrałem, zająłem trzecie miejsce. <laughs> Zapraszam do omówienia deku. Jest to typowo nietypowy materiał na moim kanale. Nie robiłem nigdy omówienia deków, ale ze względu na to, że udało mi się zdobyć właśnie tą Urszulę, która jest warta właśnie tyle na dzień dzisiejszy, postanowiłem, że podzielę się z wami po prostu deckiem, którym udało mi się dojść do top cztery. W sklepie, konkretnie T C G Love, był turniej Set Championship z Disney Lorcany i uznałem, że pójdę tam po prostu powalczyć, zdobyć kartę Urszuli. Wcześniej ze Stitchem się nie udało, ponieważ nie byłem na żadnym takim właśnie turnieju o tą kartę, ale koniec końców pierwszy set Championship i pierwsze top cztery zdobyte. Pokażę wam deck, którym właśnie grałem. Właściwie to jest deck bardzo mocno skupiony na miotłach. Miotły, tak jak widzicie, Magic Broom tutaj się pokazuje. Pokazuję wam po kolei. Mamy tak, Magic Broomy, które pomagały mi bardzo mocno na samym początku. Jest to miotła, dzięki której pozwoliłem sobie na to, żeby dobrać ewentualnie jakąś większą ilość kart, bo za każdym razem jak wystawiałem jeszcze jakiegoś bohatera, no to tą miotłę mogłem wcześniej usunąć ze stołu i dzięki temu po prostu mogłem dobrać kartę, ale poza tym, no to też inne są komba z tą miotłą związane. Dalej mamy właśnie Chernabog Followers, tylko dwie sztuki, bo tylko dwie sztuki miałem. Złożyłem ten deck z tego, co po prostu miałem, udało mi się zdobyć ewentualnie. Chernabog Followers, jeżeli idę na questa, no to mogę tą kartę zbaniszować i dobrać kartę kolejną. E, ogólnie deck polega na tym, żeby jak najszybciej praktycznie zdobyć tego lora w dwadzieścia punkcików, żeby wygrać tą gierkę i tym podobne. I to jest gwiazda mojego deku, czyli yen sid. Cztery sztuki, cztery sztuki udało się zdobyć. Jeden jest z tego Ursula deku, który dostajemy w produkcie. No i dwa Yen Sidy kupione, a trzeciego udało mi się dropnąć, no nie? Więc tutaj jest taki farcik. Yen sid polega na tym, że jeżeli mam dwa brumy, to mogę wtedy po prostu questować dwa punkciki więcej. A więc pod-, pozwalało mi to po prostu szybsze ładowanie, e, punktów lora, więc jak najbardziej jestem na tak. A jeżeli yen sid mi schodził, no to wtedy chodził Magic Broom, który pozwalał mi z discardu dobrać jedną kartę i wtasować ją do deku.
Więc to jest jedna z niewielu kart, które em, pozwalają takie rzeczy robić. E, ta mechanika jest naprawdę bardzo słabo dostępna ogólnie i to jest tylko i wyłącznie w dekach typu Ametyst, więc ten yen sid po prostu wracał mi do deku, ewentualnie karty, które potrzebowałem, mogłem sobie do deku wtasować z powrotem. Dalej mamy trzy Madame Mim Snake'i. To są karty, które kosztują naprawdę niewiele, bo dwa tuszu, tak zwanego inku. E, karta ma trzy ataku, trzy obrony, więc jest naprawdę niezła. Do tego, jeżeli wykładam tą kartę, to mogę sobie cofnąć kartę do ręki, e, kartę, kartę aktywną oczywiście. Więc jeżeli miałem zagrożoną kartę jakąś po prostu, mogłem sobie cofnąć i raz jeszcze ją później wyłożyć. Albo w tej samej turze, jeżeli miałem wystarczająco tego e, inku zebranego w grze. Ok, dalej mamy dwie myszki Miki, które potrzebne mi były do tego, żeby ulepszyć atak po prostu mojej karty, jak i również do tego, żeby ewentualnie shiftować. Pokażę Wam ją za chwileczkę. Dalej mamy brumy. Kolejne brumy, cztery sztuki Magic Brumy, e, karty, które są niezwykle ważne w tym deku, e, ponieważ mają evasive w mojej turze, więc jeżeli jest moja tura i chcę challenge'ować, czyli atakować po prostu przeciwnika, który ma evasive, mogę to jak najbardziej zrobić, bo przypominam, że karty evasive mogą być atakowane tylko i wyłącznie przez charaktery, które mają po prostu ten evasive wpisany na karcie, albo ewentualnie evasive można ściągnąć jakimiś piosenkami, itemami, akcjami i tymi różnymi rzeczami, no nie? Babum, dwie sztuki, wysta- wystarczająca ilość mi się wydaje, po prostu zadaje dwa damage'a wybrane postaci albo lokacji, ewentualnie ratowało mi to nieraz tyłek po prostu ten babum, ponieważ mogłem strzelić w Robin Hooda, który przed shiftem ma dwa życia, więc nie pozwalałem przeciwnikowi shiftować po prostu. Kolejne Magic Broomy, tym razem są to Magic Broomy, które kosztują trzy. Jak widzicie, mają jeden pięć ataku, ale jeżeli mam lokację, są te brumy w lokacji, mają dwa punkty ataku więcej, czyli finalnie mają trzy pięć. Bardzo spoko miotła. Miotła, y, która służyła mi też między innymi do śpiewania piosenek, które też Wam za chwileczkę pokażę. Kolejne Magic Broomy ze stylu. Magic Broom, który daje resist plus jeden po prostu na jakąś wybraną przeze mnie postać, więc po prostu moja postać była chroniona, jeden punkcik więcej życia miała, tak jakby, no nie? No i piosenki. Właśnie jeżeli chodzi o te Magic Broomy, głównie tymi Magic Broomami śpiewałem piosenki takie jak Let the Storm, które zadają dwa damage'a i dobierają kartę, więc tutaj też bardzo spoczko opcja, ale to, to jest dodatek po prostu. Raz widzę w tym deku tą kartę, Później widzę deck też z broomami, której tej karty nie posiada. Więc lećmy dalej. Mamy Madame Mim Foxa, e, rerkę, która jest niezwykle ważna, bo ma Rusha i te, działa tak samo jak Snake po prostu Madame Mim, że wystawiam tą kartę i mogę zabrać po prostu aktywną kartę do ręki z powrotem, więc bardzo, ale to bardzo dobra karta, tym bardziej, że ma cztery ataku, kosztuje trzy, więc jakiegoś cięższego charaktera przeciwnikowi mogłem ewentualnie zbić. Kolejne bardzo ważne rzeczy w moim deku, nie widziałem w żadnych, broom, w żadnych broomach po prostu tego charaktera, jest to John Silver. John Silver polega na tym, że jeżeli mam jakiekolwiek lokacje na swoim stole po prostu tak, no to John Silver dostaje jednego resista i jeden quest więcej może sobie wykonać. Więc jeden punkcik po prostu questu więcej. Bardzo spoczko to działa. Resist coraz większy po prostu, bo zdarzało się, że miałem trzy lokacje na stole po prostu tak, więc finalnie questowałem za cztery tym John Silverem, a jak włożyłem go do lokacji tej brumowej, no to questował za pięć, więc bardzo, bardzo fajnie to działało. To jest mój wymysł. E, oczywiście mam też jeden Strength of Raging Fire. E, to jest piosenka. Jeżeli zagrywam, no to zadaję damage charakterowi wybranemu za każdą ilość charakterów moich w grze. Więc też bardzo spoczko. Udawało mi się ściągnąć po prostu niektóre większe charaktery tym, tym itemem, bo mój deck polega na tym, żeby rozstawić się jak najszerzej. E, ok, lokacja, która też grała bardzo kluczową rolę w moim decku, ponieważ każdy Magic Broom wchodzi do niej za darmo i każda postać, która jest włożona do, tego, do tej lokacji, questuje jeden więcej. Więc Broom, który questował za jeden, questował w lokacji za dwa, więc szybko nabijało mi się tego lora. Kolejne karty to jest właśnie Merlin, koza. Za każdym razem jak ona wchodzi, czy też wychodzi ze stołu, dostaje jeden punkcik lora więcej. Głównie tego Merlina używałem do tego, żeby go dawać do inku albo coś w tym stylu. Nie przydawał mi się zbytnio do, do, tego, do tego deku całego, ale po prostu musiałem coś włożyć. Uznałem, że ten Merlin będzie najlepszym wyborem po prostu z kart, które mam, no nie? Bo nie składałem tutaj deku jakiegoś mega wybitnego. Tak jak mówię, udawało mi się zdobyć niektóre karty, ale kolejna karta, która była kluczowa w moim deku, czyli Mickey Mouse. Mickey Mouse Wayward Sorcerer, który pozwalał mi zagrywać miotłę o jeden mniej, jeżeli ten Mickey był na stole. Także mamy takich dwóch Mickey. Karta miotły, która kosztuje dwa, wchodziła po prostu za darmo na stół. Fajna opcja. Kolejna rzecz, która fajna jest w tej karcie, to za każdym razem jak mój broom jest usuwany ze stołu poprzez challenge jakiś albo coś w tym stylu, wracał mi on z powrotem do ręki, więc tych kart mogłem mieć po prostu więcej. Myszka Miki bardzo, ale to bardzo mocno polecam. Jest to podstawka deku z brumami. Nie wyobrażam sobie mieć mniej niż cztery myszki Miki w deku po prostu. Kolejna karta, Queen Castle. Lokacja, która questuje za każdym razem dwa, jak jest moja tura, na każdy start mojej tury. I jeżeli postać wkładam po prostu do tej lokacji, nie zostanie ona zbita, nadchodzi moja tura, to za każdą postać w tej lokacji dobieram jedną kartę więcej. Więc jeżeli mam dwie karty po prostu w tej lokacji, no to finalnie dobieram trzy karty. Jedną za turę i dwie karty za dwie, dwa charaktery, które są w tej lokacji. Bardzo niebezpieczna lokacja, wystarczy, że dwie są lokacje na stole i questować można za cztery po prostu, tak po prostu, no nie? Więc bardzo niebezpieczna lokacja, tym bardziej, że jak wkładasz karty do, do tej lokacji, no to po prostu dobierasz później więcej kart. No i myszka Miki, która shiftuje. Shiftuje za trzy, czyli nie kosztuje wtedy pięć, tylko trzy punkty inku potrzebuję do tego, żeby wyłożyć tego Mikiego na myszkę Miki, po prostu ewoluować, tak jak w Pokemonach praktycznie. I to też jest bardzo fajna karta, ponieważ nie dość, że ma resista plus jeden, to jeszcze za każdą miotłę, którą mam na stole, po prostu moją miotłę oczywiście, uderzam po prostu, tak? Za każdą miotłę jeden punkt obrażeń mogę nanieść na przeciwnika postać. Kolejne brumy, które są dosyć spoko, niekoniecznie um, udawało mi się zagrywać je za każdym razem praktycznie, bo rzadko mi trafiały do ręki po prostu, ale mają rusha, mają cztery ataku, kosztuje pięć, nie jest inkowalne, to jest jedyny minus, ale za każdym razem jak zagrywam tą postać, wszystkie brumy z discardu wracają do deku. Mogę sobie wybrać po prostu ilość, no nie? Więc to też jest naprawdę bardzo spoczko, ale tak jak mówiłem, średnio mi się udawało zagrywać te karty. Lećmy dalej, mamy Grab Your Sword, piosenka, która mnie strasznie prześladowała, uznałem, że w sumie też chcę mieć chociaż dwie karty w swoim deku. Grab Your Sword, piosenka, którą śpiewałem przykładowo taką miotłą, e, albo myszką Miki, czy też innymi charakterami, które mają pięć e, kosztu. Każda postać przeciwnika, nieważne czy jest egzertowana, czy też nie, dostaje dwa damage'u, więc no Grab Your Sword jest tutaj moim zdaniem e, ekstra. Dwie gry mi to wygrało praktycznie. Grab Your Sword wygrało mi dwie gry z łącznie dwunastu, które grałem na całym turnieju. No i ostatnie karty, które były w tym deku, to Magic Broom, kolejny, który kosztował sześć, więc troszeczkę dużo, ale dawał resist plus jeden, questował za dwa, w lokacji questował za trzy, no i za każdego bruma, którego miałem wystawionego na polu aktywnym, dostawałem dwa plus ataku, więc ciężko było go zbić. Trzeba było się pomęczyć, przeciwnicy się męczyli po prostu z tym, żeby cokolwiek więcej zrobić. No i tym Magic Broomem też W razie czego, jak nie miałem tych broomów na e, stole, no to udało mi się też śpiewać Grab Your Sword właśnie. Więc no ludziki, to jest mój deck, dzięki któremu udało mi się wygrać tą Urszulę właśnie. A jeżeli chodzi o kwestię e, gier, totalnym minusem dla mnie było po prostu trafienie na deck Rabi, czyli czerwone deki. O matko, jak mnie denerwowały te, te deki po prostu. Nie dość, że biały mi wszystkie charaktery, bo była karta, em, która się nazywała, zresztą tutaj macie po prostu tą kartę pokazaną, e, która usuwała wszystkie charaktery z planszy, kosztowała siedem. E, jeżeli mi się nie udało zdobyć tych punktów e, dosyć szybko, żeby ewentualnie wygrać tą grę, no to niestety miałem później wielkie, ale to naprawdę duże problemy. Wynik jaki miałem, do top cztery udało mi się wejść z wynikiem dwa jeden jeden. Fart, troszeczkę fart, to prawda. Pierwszą grę właśnie zremisowałem na deck e, czerwonych e, z... Nie pamiętam, który, jaki, jaki był kolor drugi, e, wybaczcie mi, ale czerwony był na pewno kolor. Udało mi się e, osiągnąć wynik jeden jeden. Później udało mi się wybrać, e, wygrać z dekami żółto-czerwonymi. Dwa razy grałem na deck żółto-czerwony. Takie po prostu typowe deki, które po prostu wystawiałem jak najwięcej kart, żeby jak najszybciej skończyć grę. Czyli jak to się nazywało? Nie pamiętam. <laughs> Nie rush, ani nic w tym stylu, tylko po prostu deki, które jak najszybciej po prostu e, punktów, jak najszybciej się rozstawiało, bo miałem bardzo dużo kart, które kosztowało jeden, dwa, trzy ewentualnie, tak? Próbowałem je wyprzedzić, ale udało mi się wygrać po dwa zero. E, nie, przepraszam, dwa zero w pierwszym meczu wygranym, czyli drugi mecz. E, trzeci mecz właśnie wygrałem dwa jeden. Tutaj już byłem ciekaw, czy mi się uda po prostu do tego top cztery wejść. E, no i ostatni deck, na który grałem, to właśnie na e, lokalnego grajka, który grał typowo deckiem metowym. Znowu czerwony kolor i tym razem przegrałem dwa do zera. Więc był strach, że się nie dostanę do tego top cztery, że nie zdobędę tej karty, ale finalnie z czwartego miejsca udało mi się wyjść. Więc kurczę, ludziki, polecam takie turnieje, tym bardziej zapraszam do sklepu T C G Love. Nie ma może jakoś mega wie-, wiele miejsca, bo turnieje odbywają się w tym momencie na dwanaście osób maksymalnie, bo tyle osób jesteśmy w stanie pomieścić, ale takie rzeczy na przykład można zdobyć. Czekam na inne turnieje, czekam na turnieje kapowe z Pokemonów, bo chcę kapa też jakiegoś ugrać, tym bardziej, że ostatnio byłem na challenge'u właśnie T C G Love, również top cztery zająłem i zdobyłem pierwsze punkty do, e, punktacji Mistrzostw Świata. Także, jeżeli podobał Wam się materiał, oczywiście zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję, jak i również dzwoneczek, żeby Was więcej materiałów nie ominęło. Tymczasem trzymajcie się, siema!